Franczyza jest to sposób również na prowadzenie biznesu, natomiast bazujemy już na pomyśle, na koncepcie sprawdzonym przez kogoś, kto już to wprowadził na rynek. Często jest tak, że firmy, które już swój pomysł wdrożyły w życie i osiągnęły już sukces na pewnym poziomie, zastanawiają się, w jaki sposób dalej to rozwijać. I oczywiście mogą to rozwijać poprzez swój wzrost organiczny, czyli sami otwierają kolejne punkty, zatrudniają ludzi, a mogą powiedzieć: OK, ja ten swój pomysł chcę sprzedać w taki sposób, że ktoś zapłaci mi za, można powiedzieć, za ten pomysł w formie opłaty za licencję i może sprzedawać mój produkt lub usługę zgodnie z moimi standardami. Takim największym przykładem jest choćby sieć McDonalda, prawda? No nikt nie wymyśla tutaj od nowa hamburgerów, chociaż powstaje osobno sieci burgerów w całym kraju. Natomiast ktoś mówi, chciałbym mieć sprawdzony koncept, chciałbym prowadzić restaurację fast foodową. Korzystając z tego typu oferty McDonalda, no to de facto zapewniamy sobie i przekaz marketingowy, i już pewną pozycję na rynku, tak więc już klient, który przyjdzie do naszego punktu, on de facto już wie, jakim towarem dysponujemy i nie musimy posiadać aż takich środków na promowanie tego produktu na rynku. Zagrożenia są takie, że może się okazać, że ten pomysł jednak już się wypalił, że on to, że sprawdził się na początku, czyli u tego pierwotnego twórcy, może okazać, że przy rozwijaniu tego na większą skalę no, nie działa, ponieważ na rynkach lokalnych może działać w inny sposób. Może być też zagrożenie takie, że jednak ta nasza marża będzie o tyle niższa, że no, nie spełni to naszych oczekiwań co do zarabiania pieniędzy. No i może być też tak, że to jednak nie jest nasz pomysł, tak więc my do końca jakby nie wczujemy się w klimat tego przedsięwzięcia i nie będziemy do końca potrafili ten biznes prowadzić. Jest to rozwiązanie dla osób, które może nie mają takiego zmysłu organizatorskiego czy też administracyjnego, albo też do końca nie mają pomysłu na swój biznes, ale chciałyby prowadzić działalność. Na rynku zaczynają się pojawiać też kolejne modele, jakby odłamy w rozwoju sieci franczyzowej, które polega na tym, że ludzie, którzy prowadzą dotychczasowy biznes, przeważnie jest to mały biznes, bazujący na jednym punkcie, nie wiem, chociażby usługi księgowe. W pewnym momencie można powiedzieć, że już jakby prognoza wzrostu tego biznesu jest ograniczona, czyli raczej już ten poziom dochodowości czy przychodowości jest na podobnym poziomie, można powiedzieć, miesiąc do miesiąca czy rok do roku. Natomiast można skorzystać w tej chwili już z takich umów, które pojawiają się na rynku, które polegają na tym, że duża sieć franczyzowa, chociażby jak firma TaxCare, myśląc o rozwoju swojej sieci w całym kraju, może nawiązać współpracę z takim małym biurem księgowym, gdzie to biuro księgowe może skorzystać z kilku opcji. Jedna z opcji polega na tym, że to biuro księgowe dalej zachowuje swoją nazwę, swoją jakby autonomiczność, natomiast firma duża ogólnopolska ma już wypracowane narzędzia, które mogą pomóc w zwiększeniu efektywności danego biura księgowego, również pozyskaniu nowych klientów, czyli dostarczają narzędzia. Czyli wtedy ta umowa franczyzowa polega na tym, że ja jako mały punkt, mały gracz jestem w stanie skorzystać z rozwiązań dużego gracza ogólnopolskiego. Widać, że ten rynek ewoluuje i bardzo fajnie, że to idzie w tą stronę, bo wszystkie tego typu ruchy powodują, że więcej ludzi staje się przedsiębiorczymi i my nie patrzymy tylko na dane statystyczne odnośnie tego, jaka jest stopa bezrobocia i czy rząd coś zrobi, czy rząd co chwilę się zmienia, czy rząd coś zrobi, żeby było mniej bezrobotnych, tylko Polacy jakby wykorzystują tą swoją wewnętrzne przekonanie, że są przedsiębiorczy do tego, żeby ten biznes faktycznie realizować.